Cześć, siemaneczko, z tej strony XELO. W dzisiejszym odcinku będę nagrywać z Ali Dragonem.
Hej.
A w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie bronie, które powróciły, czyli mniej więcej skaner i skaner UR i snajperka UR.
Skaner i skaner UR, snajperka UR.
Od razu mówię, że jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków i przede wszystkim live'a z eventu.
Od razu mówię, że jeżeli film Wam się spodoba, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeżeli przede wszystkim live'a z eventu,
Chyba że nim będziecie, ale też możecie oglądać.
chyba nie będziecie, ale też możecie oglądać.
Możecie w sumie też oglądać i napisać do mnie
Możecie w sumie też oglądać i napisać do mnie
w komentarzu, to ja mogę was dodać do znaj.
w komentarzu, to ja mogę was dodać znać.
Gdzie my lecimy?
Kurde, zapomniałem, że nagrywamy.
Kurde, zapomniałem. Nagrywam.
<laughs> Czekaj.
Jestem taki zagadany i po prostu wkurzony, bo tyle prób było.
Bo tyle prób było.
Chodź tutaj na wieżę.
Nie! Co ty, na fortecę.
Nie! Fortecę.
Ale tu jest ta skrzynka jeszcze.
Nie no, to ty zwariowałeś. A z tej skrzynki będzie gówno.
No to jest...
Skrzynki będzie gówno.
Nieprawda, będzie to, co chcesz.
No to zobacz se.
To zobacz se.
To patrz to, robię rytuał.
No szybko to otwieraj, nie rób rytuałów.
Tyle rytuałów.
No nie wiem, gdzie lecieć.
No to otwieram.
Nie wiem, gdzie lecieć.
No. I?
I czekaj chwilę jeszcze.
No nie wolę rytuałów, bo ja zaraz dednę i nie wiem, czy iść do ciebie, czy nie.
Do ciebie czy nie?
Rytuałów nie walę żadnych.
Leży. No to jest, czy nie?
To jest nie.
Nie ma. W sensie nie wyleciało, tylko wyleciała pompa i kama.
Leży. Dwóch leży, ale mam kolejnych dwóch.
Lecę do ciebie.
Nie ma sensu.
Jestem.
Dobra, tak czy siak. Na 15 subskrypcji miał być odcinek z ratowania świata, ale ja wolę być na bieżąco i...
Świata, wolę być na bieżąco i na bieżąco, nie wiem jak się mówi.
Na bieżąco, nie wiem jak to się mówi. Wolałem po prostu nagrać odcinek najpierw z update'u, a następny odcinek będzie z ratowania świata.
Wolałem po prostu nagrać najpierw z update'u, a następny odcinek będzie zachowanie świata.
Chyba że znowu coś będzie w grze.
Chyba że znowu będzie w grze.
No, a na 20 subskrypcji, co śmieszne, to na 20 subskrypcji.
No, a na 20 śmieszne, to na 20 subskrypcji.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Czekaj, poleciałem po to i zaraz wracam. Mam już ten lód.
Proszę nie dednij.
Proszę nie dednij.
Nie dednę, ja zrobiłem tajną misję. Wchodzę i wychodzę.
Dobra, no to co śmieszne, na Five Nights at Freddy's 2 CCF, czyli w moim wykonaniu, w sensie ja projektuję, Ali buduję, bo ja mam zapisaną całą fabułę, no to co śmieszne, no to nawet połowy nie mamy zrobione, a i jest tyle błędów, że hu hu hu.
W ogóle to śmieszne, no to nawet połowy nie mamy zrobione. Jest tyle błędów, że tu.
Nie ja budowałem mapę.
Ej, ja mam ZW, bo ja muszę zmienić pada.
Nie no, coś tam zrobiłem. No to dawaj szybko.
Ja potrzebuję coś HP. Masz coś do HP? A dobra, wyrzuciłeś mi to, to się przyda, co się jeszcze przyda? To jest gówno, dobra. Gra BSPM, a może być ciężko. Zobaczę, czy tutaj jest coś do HP. Uwaga, zaraz wam coś jeszcze powiem. Ale poczekajcie chwilę. Pakiet, dobra, szybko wam powiem. Pakiet, który możecie teraz zobaczyć, wulkaniczna skrytobójczyni, jest tylko na PC-cie i w sensie na komputerze i na laptopie. A ja mam laptopa i PS-a, ale gram na PS4. No i zainstalowałem sobie, czekajcie, zainstalowałem sobie ten pakiet na laptopie, przez to mam go teraz na konsoli, a na konsoli po prostu nie można było go zdobyć. Więc na PC sobie go pobrałem i mam teraz wyzwania o tego skina. On jest za darmo. Na PC i na laptopie. Co ciekawe, to jeszcze jak będzie nas wczytywać
Ciekawe to jeszcze jak będzie nas wczytywać do tego.
do tego. Czekajcie chwilę.
Wiecie, chwilę.
Chcesz na loty, to masz.
Na loty to masz. Miły jesteś.
Proszę. Dobra, no to jak będziemy w lobby, to nie dajemy gotowości, tylko wskaczemy i wtedy lecimy do jakiegoś tam na dół do jakichś wentów, czy co to tam jest.
To jak będziemy w lobby, to nie dajemy gotowości, tylko chcemy i wtedy lecimy do jakiegoś na dół do jakichś wentów, co tam jest.
Nie wiem, gdzie to prowadzi.
Nie wiem, gdzie to prowadzi.
Co jeszcze wiem?
Co jeszcze wiem?
Na zderzaczu jest taka bateria, która się podnosi.
Na zderzaczu jest taka bateria, która się podnosi.
Zobaczcie, czekaj.
Zobaczcie, nie, ale taka jedna czerwona kreska, nie wiem, czy tutaj pokazuję.
Nie wiem, czy to zobaczycie, ale taka jedna czerwona kreska, nie wiem, czy tutaj widzicie, teraz pokazuję. No to właśnie o tą czerwoną kreskę chodzi.
To właśnie o tą czerwoną kreskę chodzi.
Na evencie ona będzie miała full.
Na evencie ona będzie miała full.
No i no.
No i no.
I będzie to chyba się coraz bardziej powiększać, chyba że to na evencie się tak od razu zrobi.
I będzie to chyba się coraz bardziej powiększać, chyba że to na evencie się od razu zrobi.
W ogóle potrzebuję coś do HP.
W ogóle potrzebuję coś do HP.
Masz krombo owoce.
Dawaj.
Dawaj.
Dobra.
Dobra.
Niedługo może stworzę też serwer na Discordzie.
Niedługo może stworzę też serwer na Discordzie.
A w ogóle dziękuję Wam z całego serca za dobite 18 subskrypcji.
A w ogóle dziękuję wam z całego serca za dobite 18 subskrypcji.
Naprawdę, z całego serca Wam dziękuję.
Naprawdę, z całego serca wam dziękuję.
Nagle było tak 13 subskrypcji, a nagle jest 18.
Nagle było 13 subskrypcji, a nagle jest 18.
Dobra.
Dobra.
Macy, macy.
Macy.
Co tam zaznaczyłeś?
Co tam zaznaczyłeś?
Skrzynkę.
Po co?
Po co?
Żebym wiedział, gdzie jest.
Przepraszam.
Przepraszam.
Dobra.
Dobra.
W ogóle dzisiaj w sklepie jest klownica i clown.
W ogóle dzisiaj w sklepie jest klownica i klon.
I nie wiem, czy się ich opla kupić.
I nie wiem, czy się ich czemu się Ali w ogóle nie odzywasz?
Czemu się Ali w ogóle nie odzywasz?
No bo nie mam o czym mówić.
O evencie na przykład.
O evencie na przykład.
A, i jeszcze jedno,
A, i jeszcze jedno,
Nie mam o...
co jeszcze powiem o evencie, no to w którejś tam Rebelii Jones powiedział, że Nie widział chyba jeszcze
co jeszcze powiem o evencie, no to w którejś tam Rebelii Jones powiedział,
Nie widział chyba jeszcze takiego czegoś, że potrzebuje aż tyle energii, w sensie, że w ogóle że cokolwiek aż tyle energii potrzebuje.
takiego czegoś, że takie coś potrzebuje aż tyle energii, w sensie, że w ogóle że cokolwiek aż tyle energii potrzebuje. A, znaczy, nie wiem, zabiera aż tyle energii, nie wiem, jakby to powiedzieć.
Znaczy, nie wiem, zabiera aż tyle energii, nie wiem, jakby to powiedzieć.
No w sumie wiem, że zabiera tyle energii.
No w sumie wiem, że zabiera tyle energii.
A i jeszcze co ciekawe, no to o
I jeszcze co ciekawe, no to
Czołg tu jedzie.
kurde, właśnie, chodź do mnie, żebyś znowu nie dedł.
kurde, chodź do mnie, żebyś znowu nie robił.
I będzie kolejny milion prób.
Spoko.
Będzie kolejny milion plus.
Chodź do busa, bo oni jadą czołgiem UR.
Nie! Bo się wyjawnisz.
Bo się wyjawił.
Dobra. Ej, no to w 10.
Dobra. No to w 10 sezonie, czy tam 9, gdy
sezonie, czy tam 9, gdy Mech pokonał tego wilka potwora, no, gdy pokonał tego wilka potwora, to poleciał do góry, do bazy siódemki.
Mech pokonał tego wilka, potwora, tego wilka potwora, to poleciał do góry, do bazy siódemki.
I tam właśnie teraz go naprawiają.
I tam właśnie teraz go naprawiają.
Jak stracił nogę i w ogóle, to nie wiem, jak to się stało.
Jak stracił nogę i w ogóle to nie wiem, jak to się stało.
Może nogę stracił podczas lotu.
No to jak doleciał.
No to jak doleciał?
W sensie, moja teoria jest taka, że kiedy on leciał, to mu się jakby bateria w nogach skończyła, bo on...
Patrzcie, jak ja mam 300 IQ, patrzcie, postawiam namiot, daję tak.
Daję tak.
O kurde, ja zapomniałem, patrz, że ja w ogóle zapomniałem, że mam 5 apteczek, bo na odcinek
O kurde. Zapomniałem, patrz, ja w ogóle zapomniałem, że mam 5 apteczek na odcinek ten tylko UR.
tylko statek UR, no to wtedy dawałem tam namiotu apteczki, ale coś nie pykło, bo postawiłem to w strefie, a to się niszczyło.
No to wtedy ten dawałem tam namiotu apteczki, ale coś nie pykło, bo wiem, to w strefie, a to się niszczyło.
No.
Dobra.
Dobra.
Zaraz trzeba będzie tam... Chodź, tutaj są typy, idealnie, żeby przetestować.
Zaraz trzeba będzie. Chodź, tutaj są typy, idealnie żeby przetestować.
No to naprawdę, ale to akurat, ta broń ma akurat zeza.
O, naprawdę, ale to broń ma akurat zeza.
Chłopcu do krzaka wszedł.
Ty w ogóle wiesz, że chłop się zlagował w czołgu?
W ogóle wiesz, że się zlagował w czołgu?
Zobacz.
Zobacz.
To nie ten, to nie ten.
No rzeczywiście.
No, czyli podjeżdżamy czy nie?
Podjeżdżamy czy nie?
Czołga czy ich?
Ich.
I
Ich tutaj nie ma.
Są tam.
są tam.
Zniknęli.
To ale podjeżdżamy, dawaj.
Ale podjeżdżamy, dawaj.
Dobra.
To może się źle skończyć, ale bez ryzyka nie ma nagrody.
Ale bez ryzyka nie ma nagrody.
No zniknęli.
No zniknęli, albo są w krzaku, uważaj.
Albo są w krzaku, uważaj. Możliwe też bardzo, że są w krzaku.
Możliwe też bardzo, że są w krzaku.
A i od razu mówię, że na...
A i od razu mówię, że teraz mówię na tym odcinku i przy Alim.
Dobra, teraz mówię na tym odcinku i przy Alim. Na 100 subskrypcji nagrywam z FNAFa.
Na 100 subskrypcji nagrywam z FNAFa.
Tam są.
Jak dobijecie.
Jak dobijecie.
Nie no, na pewno dobijecie.
Nie no, na pewno dobijecie.
Wierzę was, jak dobiliście 18 subskrypcji, to i 100 też się uda.
Wierzę was, jak dobiliście 18 subskrypcji, to jest to też się uda.
Czekaj chwilę.
Czekaj chwilę.
To jest czołg.
To jest czołg.
Tak, to są typy w czołgu.
Wiesz co, ja lecę na tą fortecę
Czekaj, bo oni zaraz zawrócą. No.
i tu chyba ktoś jest.
W ogóle naprawdę ten event będzie potężny. No to po co tam idziesz? Ja uciekam.
Nie, to jest statek, w sensie typ, w sensie ten, bot.
Mówisz typ, to ja nie wiem. Ej, leci tu ktoś.
Słyszę właśnie.
Chłop obity. W locie go obiłem. On, chłop dostał. Kto to za nami?
Jestem.
Ja się nim zajmę. No snajpę dostałem, weź mnie chroń.
Dostał?
No proszę, czekaj, zabuduj się.
Buduję.
Nic nie mówiłeś, że ich jest dwóch.
Bo nie wiedziałem. Jeden jest obity.
A co mi z tego, że jeden jest obity, jak drugi nie jest? A ja i tak pewnie dostanę dużo. No i ja pierdzielę. Jak ja ich pokonam, to ja nie wiem. No nie no, wszyscy mają tyle samo HP. Jeden ma kewa i drugi. Tylko że jednemu zbiłem. No co ty oszukujesz? Oni są tam, dobra. To jest czas, żeby przeładować MK7. Leży!
Dobra. Jeden, ale on teraz będzie wiedzieć, gdzie on jest. Dobra. Tylko że ten ma kewa. A ty nie.
Tamten też miał.
O, zbity.
Mówię ci, to jeszcze się uda!
O! Może... Nieważne. Ale spamer! Mam stresa totalnego.
Ja mam jeszcze większego. Jak na jakimś World Cupie.
On jest wszędzie. 27. Riftem poleciał.
Oho!
Leć!
Szansa!
Na sukces!
Tam jest strefa! Tak jest!
Jest!
Ale widziałeś, jak ja w ogóle tam porobiłem?
No!
Chłopie, gdybym miał lepszą pompę, to bym go już dawno załatwił, ale i tak dobrze jest, że nie daliśmy.
Trzeba postawić namiot. No.
No nie.
No nie.
Szybko, szybko.
Szybko, szybko.
A tak, bo ty zebrałeś moją kartę, zapomniałem.
No.
No.
Ah.
Patrz to.
To co?
O kurde, ale zesprejowano.
<laughs> Przetestujemy sobie teraz w tym momencie tą broń.
No. Kurde.
Dobra.
Dobra.
Dawaj mi to.
Dawaj mi to.
Jest dobrze.
Dawaj mi to. Nie miał pot żadnych? Co jest?
Ja nie mogę.
<laughs> Nie! No dalej się polecieć nie dało.
Szybkie HP tylko.
Szybkie HP tylko.
Ale ja nawet nie wiedziałem, że aż tak dobrze pójdzie.
Tak dobrze pójdzie.
No. Top 13.
Odwaga.
Odwaga.
O, jest pota.
Miał.
Miał.
Ja takie miał.
Miał.
<laughs> Miał, kurde. O.
On idzie chyba po kartę.
Zbliża się.
A nie, jednak nie.
A nie wiem.
Moim zdaniem jest bardzo dobrze.
Moim zdaniem jest bardzo dobrze.
O!
O!
No.
11 graczy, chyba cię już nie zrespię.
11 graczy, chyba cię już nie zrespię.
To będzie wielkie ryzyko.
To będzie wielkie ryzyko.
No. Bardzo wielkie. Najbliższy reset jest tutaj. A najbezpieczniejszy tutaj.
Najbezpieczniejszy.
Najbezpieczniejszy.
Na samym końcu mapy byś musiał przez całą strefę iść.
<clears throat> Proszę, żeby tutaj nikogo nie było.
Tutaj nikogo nie było.
Bo słyszałem, jak tutaj się ktoś zatrzymywał.
Bo słyszałem, jak tu się ktoś zatrzymywał.
Proszę, żeby tu była armata jest, ale tu ktoś jest chyba.
Tak, jest.
Tak jest.
Mama, ama, kryminal.
Chłop ucieka, dobra, jest dobrze.
Dobra, jest dobrze.
Dobrze, że uciekł.
Dobrze, że uciekł.
Chłop w ogóle tam ktoś ma koronę.
To w ogóle tam ktoś ma koronę.
No.
Ty gdzie chłop ma koronę?
Gdzie chłop ma koronę?
Tam, u góry. Miałeś działo do wybicia się.
Chłop kogoś respi. Nie, bo ktoś kogoś respi, ale drugi się tym zajmie.
Drugi się tym zajmie.
Ja się przykampię tylko tutaj.
Ja się pytam tylko tutaj.
Spoko.
Kusi ten poziom wziąć.
Kusi ten poziom wziąć.
Ale nie.
Ale nie.
On chyba już wie.
Spokojnie, jeszcze to jest do wygrania.
Spokojnie, to jest do wygrania.
Nawet jeśli to
Nawet jeśli
do top 5 się dotrwa.
to do top 5 się dotrwa.
No. Jak coś tam, gdzie ci zaznaczyłem, jest najdalej. A nie, już nie. Bo tam burza jest.
Gdzie on ucieka?
Tu jest jedyny respawn.
Dobra, chłop uciekł, jest dobrze.
Uciekł, jest dobrze.
Jest bardzo dobrze.
Jest bardzo dobrze.
No.
Dobra, mogę iść teraz bezpiecznie po to.
Dobra, mogę iść teraz bezpiecznie po to.
No i dobra.
Następny poziom.
Następny poziom.
Zyskano awans, poziom pierwszy.
Zyskano awans, poziom pierwszy.
Tu są jeszcze.
Tu są jeszcze.
Się top 7, myślisz, że to jest...
Top 7, myślisz, że to jest...
Czemu myślisz, że respić ciebie?
Czy myślisz, że respić ciebie?
No nie wiem, mała strefa jest bardzo.
Albo teraz, albo w ogóle.
Albo teraz, albo w ogóle.
No bo zaraz burza idzie. Tak od razu mówię.
Ja chyba cię nie respię, sorry.
Ja chyba cię nie respię, sorry.
Spoko, ale burza cię przygniecie.
Ej, widzę kogoś.
Ej, widzę kogoś.
Przez chwilę kogoś tutaj widziałem.
Zniknął.
Chwilę kogoś tutaj widziałem.
Tutaj ktoś jest, czy nie?
Tutaj ktoś jest, czy nie?
Oni się tam naparzają.
Oni się tam naparzają.
Ty, może ja cię teraz zrespię.
Może ja cię teraz zrespię.
Tylko żeby tu nikogo nie było.
Ale jak teraz cię zrespię, to ktoś tutaj przyjdzie.
Ale jak teraz cię zrespię, to ktoś tutaj przyjdzie.
Myślisz, że <gasps> ryzykować?
Myślisz, że ryzykować?
Ktoś tu jest, co nie?
Dobra.
Dobra.
Resetuję cię.
Resetuję cię.
Uwaga, burza.
Do jasnej cholery, nie resetuję cię.
Nie resetuję cię.
Ej, czy cholipka to jest przekleństwo?
Lipka to jest przekleństwo?
Nie. Ale wywaliłeś te drzewa.
Mówię ci, to jest jeszcze gra do wygrania.
To gra do wygrania.
No.
Tutaj?
Tutaj?
Ja pierdzielę, top 7.
Ja pierdzielę top 7.
Jak myślisz, uda się?
Jak myślisz, uda się?
Chyba. Ale ciężko chyba będzie beze mnie. W sumie to ja i tak nic nie wnoszę, bo ciągle ginę, ale...
<laughs> Nie no, coś tam daje to, jak masz teammate'a.
Nie no, coś tam daje to, jak masz teammate'a.
No...
Ale w ogóle najbardziej teraz mi się spodobała ta akcja, jak ja normalnie tak z pompy go robiłem, widziałeś to?
Najbardziej teraz mi się podobała ta akcja, jak ja normalnie tak z pompy go robiłem, widziałeś to?
No.
Ale lagi nie w tym momencie.
Ale lagi nie w tym momencie.
Lagi sio. Przez okno wyskoczyć.
Nie wiem, czy ja teraz mogę wyrzucić tą snajperkę.
Ja teraz mogę wyrzucić tą snajperkę.
Czekaj.
O nie.
Kurde, krzaka zniszczyłem.
Kurde, krzaka.
Plus idzie burza.
No, top 7 to jest żart.
Dla mnie to jest żart.
Taka malutka strefka. I top 7. Oni mają tam główną bazę.
Przecież tutaj ktoś jest. Jeszcze ktoś tutaj jest.
Jeszcze ktoś tutaj jest.
No to jest...
No to jest...
Już choć przynajmniej jedna osoba powinna przynajmniej dednąć.
No już przynajmniej jedna osoba powinna przynajmniej dednąć.
Przynajmniej jedna. Patrz, top 7 dalej.
Przynajmniej jedna. Patrz top 7 dalej.
No.
Nie, to jest naprawdę jakaś gra.
Nie, to jest naprawdę jakaś gra.
Każdy się chyba kampi, albo każdy jest taki spocony.
Każdy się chyba kampi, albo każdy jest taki spocony.
Chyba są spoceni. Gincie śmiecie.
Patrz, jaka strefa! I w tym się mieści 7 gra.
O, 7 gra.
3.
3.
I to chyba brutalnych.
Ja maców nie mam.
Nie ma co, nie mam.
Ej, no, dosłownie.
Po co? Po co to było robić?
Słyszę kogoś.
No nie!
No nie!
Top 4.
Dobra, zalicza się.
Dobra, zalicza się.
No.
Dobra, jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, jeżeli nie chcecie przegapić live'u z eventu i kolejnych odcinków.
Dobra, jeżeli film wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. Jeżeli nie live'u i kolejnych odcinków.
Kolejny odcinek zaraz, cześć!
Kolejny odcinek zaraz, cześć.